Miernik jest dość dokładny. Ten prądu. Teraz zobaczymy, wyzerujemy jeszcze go. To jest no 0, 0, zrobimy 0. Ok, zapniemy. O. Tak źle. Tylko to ułożyć dobrze. O, tak jak teraz się będzie. 12, 13 minut, już 13 minut. O! Teraz jest dobry prąd. Widzicie? Spadło do 26 mA. Zobaczymy, czy jeszcze raz go zerknę. 0010. Wyzeruję. OK. Teraz go zapnę. Proszę. Czyli 13 minut i teraz wszystkie komputery weszły w stan uśpienia. No, w szczególności body komputer, bo tamte inne nawet zasilane nie są. Radio weszło w stan uśpienia, bo ono jest zasilane non-stop. Tylko przez sieć. No nieważne. W każdym razie taki prąd już jest ok. Ja i tak mam tu jeszcze domykacz szyb, który jest ciągle zasilany. Jeszcze parę innych rzeczy. Także w takim surowym aucie bez żadnych dodatków ten prąd byłby jeszcze niższy. Pewnie 0,2 może. No i to tak będzie się utrzymywać. 40 mA, 50, 30, 20, no 30. No i tak to wygląda. Także wszystko z instalacją, jak widać, jest ok. Czyli po jakichś 14 minutach od zamknięcia auta powinniśmy mieć taki prąd. Około 30-40 mA. 25 mA. Przy takim prądzie akumulator się na pewno nie rozładuje. Nawet zimą, jak będzie stał tydzień czasu. Bo to są grosze. Próbuję kontrast uzyskać. A napięcie 12,44. No dobra, syka.